Zadzwoń mu na ten iPhone. Gody.
Dobra.
Pójdę battle go.
Tak, rzuciłem go kumem. Będą będzie go bić.
<laughs> Yeah. A to bez sensu.
Nie. Turururu, tururu.
Dobra, gdzie ten młody fel? O nie do niego.
Pytaj się, czy pływać umie.
To cię podniesiemy.
Nie, jakie było wczoraj pytanie? Jakie mieliśmy? Nie, nie wiem. Pamiętam.
Było jakieś pytanie było wczoraj?
Nie strzelaj we mnie!
A z koniami.
Raczej. Tak.
Nie mogę się cofnąć, bo mnie trzymają.
<laughs> Jaki jest profit na koniach?
No i ginę. Ale jest. Podniesiecie mnie potem. W sensie podnieście defibem nowego, a mnie podniesie z tych, za drzwi. Ja przeżyję tylko na spokojnie. Tylko musicie iść na schody już. Iść na schody.
Chciałem sobie kupić taką yerbę, jak Kenny Beats tam pije na tych.
Już.
Na cave'ach.
Poczta głosowa plusa. To ma w plusie, what the fuck.
O, chłopa w plusie jeszcze telefon, no nie mogę. <laughs>
No i po co? A. To jest rip.
Co? Jo. Ale nie wiem czemu skinąłem, ale to śmieszne w chuj.
Debilem wybił nie zrobi tego.
Bez kitu.
<laughs> What the fuck.
Siema, tu poczta głosowa plusa.
O. Jeszcze iPhone'a <laughs> się w plusie ma telefon, no kurde. Dobrze. Widać, że Niemiec. A ty też masz w plusie?
Dobra.
Nie, ja mam poręcz.
Wiemy, co się spodziewać.
<laughs> No dobra, to może być.
Mamy